Siema. W dzisiejszym nagraniu zobaczycie, jak powstawały tutaj te dwa screamer pipy do zewnętrznych wastegate'ów do układu turbo. Ogólnie nic długo nie było na temat tego projektu, bo nic przy nim nie robiłem, ale pogoda się trochę polepszyła, także pasuje to w końcu z powrotem wpuścić na drogę. Także co, jak zainteresowany, zapraszam do oglądania. No więc tak, aktualnie te screamery od wastegate'ów, tutaj mamy jeden, tutaj mamy drugi, kończą się no, w takim miejscu, czyli praktycznie centralnie nad turbosprężarką. I ogólnie tak, jeśli nie ma zderzaka, no to ok, mogą sobie tak spaliny tutaj wychodzić, jako że no musimy pamiętać, że jak wchodzimy na doładowanie i już osiągnie tam jakiś pułap doładowania, no to screamerki, wastegate'y się otwierają i tutaj przez te screamery lecą gorące spaliny. Także bez zderzaka ok, ale gdy jest zderzak założony, no to musimy już to wypuścić poza obrys samochodu, jako że tutaj to wszystko to jest plastik. Zarówno ten grill, jak i zderzak to wszystko jest plastik, także byłoby ryzyko, że to się gdzieś przytopi albo nawet i zapali. Także mm, musi wychodzić to poza obrys po prostu zderzaka. I ogólnie był na początku pomysł, żebym sobie to wypuścił tutaj właśnie z tego grilla, ale tak po dłuższym czasie sobie myślę, że jednak chyba lepiej będzie, jak będą wychodziły centralnie w dół, czyli tutaj, gdzie jest ten dyfuzor, muszę wywiercić, czy tam wyciąć otwór i będą sobie wychodziły centralnie w dół i będą ścięte pod lekkim kątem, tak jak jest ten kąt tego dyfuzora. Także co, pierwsze co, podniosę sobie trochę auto do góry, żeby jakoś w miarę wygodnie tam sobie to odmierzyć. Yy, jako że no mam w sumie jakby jedno podejście, no bo zderzaka nie mam zamiaru wymieniać. No a jak coś wyjdzie niezbyt symetrycznie, to później będzie mnie to gryzło, że, że jest po prostu niesymetrycznie. Także co, auto do góry i biorę się za yy, odmierzenie tego. Tutaj zrobiłem sobie już dziurkę, mniej więcej gdzie będzie mm, środek tego screamer pipe'a i później to wytnę otwornicą, ale zanim to zrobię, to po prostu odmierzę sobie dystans teraz od krawędzi do dziurki, od dziurki tutaj do tego punktu i od dziurki tutaj do tego yy, żeberka od dyfuzora i po prostu skopiuję to na drugą stronę, ale zanim w ogóle tutaj cokolwiek zacznę kreślić, to okleję sobie to po prostu taką zwykłą e, taśmą i dopiero nałożę sobie, odmierzę sobie wymiar, porobię sobie punkty i powinien mi wyjść centralny punkt, gdzie muszę wywiercić otwór i dopiero wtedy otwornicą go powiększyć.
Eee, dobra, otworek jest, także teraz otwornica, jest to otwornica pięćdziesiąt jeden milimetrów. Eee, także gablota w dół i zaczynam wycinać od środka. Dobra, otworki wycięte. Tutaj jeszcze tylko ten rancik będzie trzeba było zrobić na czarno, żeby to się tak nie rzucało chamsko w oczy. Albo zrobić jakieś tulejki może aluminiowe, coś na wzór tutaj tego przetłoczenia dookoła wydechu. No nie wiem, coś się wymyśli. W każdym razie jak na razie muszę przydłużyć te screamery, bo to najważniejsze. Myślę, że nie będzie raczej jakiegoś większego problemu. Yy, tutaj mam materiał. Ogólnie rureczki, nierdzewka, trzysta cztery oznaczenie. To pójdzie jeszcze później w czarną ceramikę. Ale tak, plan jest taki. Tam, gdzie mam te screamerki, pójdzie sobie taka flexi, czyli taka złączka elastyczna. Od tej złączki będzie musiało iść kolanko, tak nie wiem, ze czterdzieści, pewnie pięć stopni w dół. I później już tylko przydłużenie tą rurką i tam jakiś wspornik. Wspornik prawdopodobnie będę chciał zrobić tam do tego punktu, gdzie jest mocowanie układu wydechowego. Także co, biorę się za jakieś wstępne przymiarki i zaraz się weźmiemy za jakieś cięcie i spawanko. Tutaj na samochodzie sobie połapałem te rurki już. Także tutaj mamy gotowe screamery. No znaczy jeszcze nie gotowe, no ale powiedzmy, że kształt mniej więcej już taki jak będzie. I teraz tak, tutaj ten element, czyli ta złączka elastyczna, to tutaj może być troszkę to kiepskie do spawania, bo mamy jakby trzy elementy łączymy naraz ze sobą, czyli tą okówkę, złączkę elastyczną i rureczkę. Także zobaczymy, jak to wyjdzie, ale myślę, że nie będzie tragedii. Tutaj resztę mam tylko tak połapane. Także zaraz to przemyję acetonem. Podgrzeję trochę palnikiem, jako że tutaj mamy troszkę niską teraz dzisiaj temperaturę i dużą wilgotność powietrza. Także podgrzanie tego po prostu usunie jakby tą wilgoć z tego metalu i powinno to się o wiele ładniej spawać. Także zaraz zobaczycie, jak to będzie, jak to będzie szło.
Dobra, widzieliście trochę, jak wygląda takie spawanko. E, tutaj wyszło to sobie mniej więcej tak. Ogólnie jest ok. Tutaj jak były te trzy elementy, to wyszło tak nawet w miarę, w miarę spoko, tym bardziej, że na to jeszcze idzie ceramika, także jest aż za dobrze. E, teraz jeszcze co muszę zrobić, to zarzucić to na samochód i zrobić te wsporniki, ale wsporniki pewne będę już prawdopodobnie spawał na samochodzie, e, migomatem i później sobie to już wyciągnę, obrobię, pójdzie ceramika. E, tutaj pewnie ktoś zapyta, jak ro-, mm, jak robić, żeby wychodziły takie niezanieczyszczone spoiny, takie idealnie praktycznie, e, bielutkie. No więc ogólnie jeśli chodzi o ustawienia spawarki, tutaj nie ma żadnego sekretu i to nie są ustawienia spawarki wpływające na coś takiego, bo tak naprawdę jeśli chodzi o ustawienia, to ja mam tylko ustawiony, y, maksymalny prąd spawania i w sumie wypływ gazu przed zaczęciem spawania i wypływ gazu po zakończeniu spawania i prąd ustawiony na D C. Wszystko reszta jest nieaktywne, dlatego że ja korzystam z kontrolera nożnego, żeby mieć po prostu kontrolę nad spawarką, a nie żeby to spawarka mnie kontrolowała, jak przebiega proces spawania, czyli nie ustawiam sobie żadnych prądów zaczęcia, y, czasu narastania, czasu spadania i tak dalej, bo jest to po prostu wszystko nieaktywne, gdy używacie kontroler nożny i w takich rzeczach, jak robicie do tuningu, czyli jakieś takie właśnie różne rurki, albo macie materiały różnych grubości, jakieś wsporniczki czy coś, y, no to takie ustawienia się tak naprawdę nie przydają. No bo co chwilę macie ma-, co chwilę macie inną grubość materiału i tak dalej, także tak naprawdę musicie widzieć, co się dzieje z tą spoinką, z tym jeziorkiem i po prostu dobierać, y, na bieżąco jakby ten prąd do tego, co się dzieje, bo to jest, nie wiem, najprościej by było to porównać może do jazdy o samochodem. Macie pedał gazu i macie przejechać przez miasto, no to wiadomo, macie różne natężenie ruchu, musicie gdzieniegdzie przyspieszyć, gdzieniegdzie zwolnić i w taki sposób przejedziecie to powiedzmy bezstresowo, tak jak ma być. A jeśli dajmy na to macie samochód ustawiony, że nie wiem, zaczynacie z prędkością dziesięć kilometrów na godzinę, później macie ustawione, że nie wiem, przez pięć sekund się rozpędza do sześćdziesięciu i później przez następne dziesięć sekund zwalnia do zera, to przejedź sobie tak przez miasto. Jest to praktycznie nierealne. Myślę, że to takie chyba najlepsze porównanie, dlatego ja nie wiem, ja zawsze od czasu, kiedy zacząłem używać kontrolera nożnego i się przekonałem, jaki to ma bardzo duży wpływ na jakość spawania i na łatwość spawania, po prostu polecam każdemu. I jeśli nie masz takiego kontrolera, a spawasz tigiem, się uczysz, to myślę, że jest to najlepsza droga w ogóle, żeby osiągnąć jakiekolwiek efekty. Yy, także jeśli chodzi o ustawienia, no to mówię, nie mam praktycznie żadnych. Jedyne, co jest ważne, a nawet bardzo ważne, no to macie tak naprawdę sam uchwyt. Bo tak, porcelanka musi być dość, dość duża. Tutaj mam akurat porcelankę Furik. Jest to B B W, czyli ona ma tam rozmiar szesnaście, numer szesnaście, czyli szesnaście szesnastych cala, czyli po prostu calówka. I ogólnie tutaj chodzi o to, że elektroda była wystawiona na taką samą odległość, jak jest średnica tego kubeczka, czyli jest ten cal średnicy, no to na cala ją wystawiacie i ogólnie jest to elektroda dwa przecinek cztery milimetra, można też użyć, użyć jeden przecinek sześć, ale ja ogólnie do wszystkiego używam dwa przecinek cztery, jako że, tak jak mówię, w tuningu, w motoryzacji się to najczęściej sprawdza i jest zrobiona na ostro. Jest to kolor chyba niebieski bodajże, ale nie ma to tak aż dużego wpływu, jeśli chodzi o takie spawarki już nowszego typu. Chyba że macie jakąś starą tranzystorową, czy jakoś to tak się nazywało, no to wtedy tak, ma to znaczenie, ale przy takich to praktycznie yy, jeśli nie doszłeś już jeszcze do perfekcji, to nie zobaczysz tak naprawdę różnicy, yy, stosując inny kolor elektrody, także to jest akurat tam nieważne. Yy, I co? Jeśli chodzi o uchwyt, no to jeszcze jest ważne to, żeby był w miarę malutki, poręczny, żebyś mógł nim normalnie precyzyjnie operować. Tutaj w tym przypadku ja używam sobie dziewiątki z elastyczną główką, jako że mogę sobie wtedy ustawić dokładnie tak, jak potrzebuję pod konkretny moment spawania. I ważny też jest przepływ gazu. W tym przypadku jest to stuprocentowy, prawie stuprocentowy argon, czyli jak najczystszy argon. I jako że jest porcelanka szesnastka, to przepływ gazu jest na szesnaście litrów na minutę. I w sumie tyle. No i najważniejsze ustawienia to jest wypływ gazu przed zaczęciem spawania, czyli tam z pół sekundy, żeby było.
I wypływ gazu po zakończeniu spawania. I tutaj jest to dość ważne, żeby było go troszeczkę więcej, czyli powiedzmy tam siedem osiem sekund, żeby sobie jeszcze leciał ten gaz i trzymać po prostu bez ruchu uchwyt nad spoiną, żeby to mogło sobie wszystko ostygnąć i tak samo elektroda, jak i miejsce, które spawaliście, bo gdy jeszcze będzie zbyt gorące, to powietrze po prostu go zanieczyści i będzie, zrobi się jakiś tam kolor albo o, na przykład tak jak tutaj. Tutaj to, to jest zanieczyszczenie, te kolorki, wszystko to jest to zanieczyszczenie spoiny. Także myślę, że jest to w miarę zrozumiałe, także przechodzimy dalej. Dobra, na szybko zamontowane z powrotem i zrobiłem sobie taki patencik tam, że wspornik, tak jak mówiłem, do tamtego uchwytu i tutaj muszę go złapać migomatem, a żeby było to centralnie, to zrobiłem sobie po prostu tak, że wziąłem taką grubą tekturkę, zrobiłem po prostu naokoło i wcisnąłem, także rurka jest po prostu wycentrowana w otworze. E, także to sobie tam złapię, ale zanim jeszcze to później zdemontuję do obspawania, to sobie oznaczę tutaj dookoła, jak to muszę ściąć, żeby po prostu nie ściągać i nie zakładać tego non-stop. Także zaznaczę i od razu obspawam, obetnę, nałożę ceramikę i będzie gotowe do montażu i po prostu tak samo zrobię. E, tak samo zrobię po prostu z drugiej strony. Także co? E, biorę miga i biorę się za spawanie. E, dobra, tam punkcik zrobiony migiem. Z tej strony e, tak samo. I teraz co? Teraz trzeba było to oznaczyć i myślę, że najprościej będzie po prostu jak wezmę sobie takiego pisaczka, e, przyłożę go na gładko po prostu do powierzchni zderzaka i go i nim tak po prostu objadę dookoła. E, I wtedy powinno mi to idealnie oznaczyć tak, że jak to obetnę później po tej linii, powinno być idealnie zarówno z jednej, jak i z drugiej strony w stosunku do powierzchni zderzaka. Dobra, no więc co? Tutaj wsporniki dospawane, końcówki ścięte na wzór zderzaczka, ceramika nałożona, tutaj niech sobie to teraz doschnie. I co? Wrzucę to do pieca, niech się wypali i montuję na samochód. Tylko jeszcze muszę wymyślić tutaj, żeby to, to co tam było po cięciu, zrobić na czarno, żeby na razie się nie wrzucało za bardzo w oczy, a później się na spokojnie wymyśli coś, żeby zrobić e, takie przetłoczenie, jak jest dookoła wydechów, żeby to po prostu wszystko w miarę wizualnie do siebie pasowało. Ale jak założę, to za chwilkę Wam pokażę, jak to się finalnie prezentuje po prostu już na samochodzie. Dobra, nie jest źle. Mm, ogólnie tak, e, wypieczone już, ceramika nałożona, zamontowane. Tu jeszcze przy okazji założyłem e, pampersiki <laughs> bazaltowe na mm, gorące muszle turbosprężarki, no bo tutaj ogólnie zawsze macie największą temperaturkę, także to powinno bardzo wpłynąć na samą tutaj temperaturę w komorze e, silnika i tutaj pod intercoolerem, no bo tutaj idzie na górę ten intercooler wodny, który będę później montował już w następnym nagraniu i robił do niego układ e, chłodzenia, no bo intercooler jest woda, powietrze, także chłodnicę będziemy montować na przodzie i puszczać przewody. E, ale wracając jeszcze do screamerów, no to wyszło to tak, z tej strony jest tak też spoko. I ogólnie tutaj mm, tą powierzchnię, co była taka jasna, zrobiłem na czarno i powiem Wam, że chyba nic więcej nie będę robił, bo spoko to wygląda. E, ogólnie jest nadal sliperek. <laughs> Lambo i sliperek, no ale dobra, wiecie, o co chodzi. W sensie, że nadal za bardzo nie widać po tym samochodzie, że to jest cokolwiek zgrzebane, czy tam uturbione. Także tak to chyba po prostu sobie zostanie, bo nie wiem jak Wam, ale mi się podoba, jak tutaj tak teraz te screamerki sobie wystają. Także jest ok. No dobra, a dla tych, co dotrwali już do tego momentu, a nadal nie wiedzą, o co chodzi z tymi screamerami. No więc tak, screamer pipe'y jest to po prostu kawałek układu wydechowego e, połączony z zewnętrznym wastegate'em, czyli zaworem, który upuszcza spaliny, czy tam ciśnienie spalin przed turbosprężarką, tak żeby po prostu turbo już się więcej nie napędzało e, w momencie, gdy już osiągnie docelowe doładowanie, i odpowiada ten zawór tutaj po prostu za regulację doładowania. A screamer pipe po prostu jest to przedłużenie jakby układ wydechowy, tylko nazywa się screamer pipe, czyli w takim w miarę dosłownym tłumaczeniu krzycząca rurka, czy tam krzykacz. Dlatego, że po prostu screamer pipe nie ma żadnego ani tłumiczka, ani kata, ani nic. Także po prostu wszystkie spalinki są bezpośrednio omijane i w żaden sposób nie są tłumione, dlatego te rureczki, gdy wejdziecie na doładowanie, po prostu krzyczą. No bo tutaj, mimo że układ wydechowy jest bardzo luźny, no to i tak sama turbosprężarka działa w jakiś sposób jako tłumik. Także Tak to po prostu funkcjonuje. Dobra, myślę, że w tym nagraniu tyle. W następnym nagraniu weźmiemy się za montaż wodnego intercoolera z powrotem, zrobienie wszystkich przewodów, założenie pompy wody i tutaj lekką przeróbkę odpowietrzenia z miseczek olejowych od turbosprężarek i odpowietrzenia z dekli, z dekli silnika, czyli te, co idą tam. Tutaj będę musiał po prostu nawiercić do zbiorniczka, ale to już tak jak mówię, w następnym wszystko nagraniu, żeby te nagrania też nie były zbyt długie. Także co? Myślę, że się podobało i co? Do następnego. Na razie. Cześć.